Ł K S-u w biało-czerwonych strojach z Rakowem Częstochowa. Zamieszanie na polu karnym gości i Tomasz Kłos umieszcza piłkę w bramce strzeżonej przez Marka Matuszka, który w tym spotkaniu zastępował kontuzjowanego bramkarza Rakowa Andrzeja Kretka. jeden do zera, takim wynikiem kończy się pierwsza część spotkania. W drugiej połowie, a konkretnie w siedemdziesiątej drugiej minucie, akcję Ł K S-u rozpoczął Marek Chojnacki. Bardzo dokładnie podał do Grzegorza Wędzyńskiego, który nie miał problemów z pokonaniem bramkarza Rakowa. Pod koniec meczu do głosu doszli jednak goście. W osiemdziesiątej minucie znów spore zamieszanie, tym razem jednak pod bramką Zbigniewa Robakiewicza. Łódzki bramkarz obronił wprawdzie strzał Pawła Skrzypka, jednak był bezradny wobec dobitki Jana Spychalskiego. Na więcej już jednak ŁKS-iacy gościom nie pozwolili i wygrali dwa jeden.
Zabrzański Górnik, czerwone koszulki, wygrał z Olimpią Poznań na własnym boisku dwa do zera. Pierwszą bramkę strzelili Zabrzanie w siedemnastej minucie spotkania. Był to efekt ewidentnego błędu defensywy drużyny gości. Z prezentu skorzystał Arkadiusz Kampka. Górnicy grali w mocno rezerwowym składzie. Z szesnastu piłkarzy występujących w tym meczu dziesięciu to wychowankowie zabrzańskiego klubu. Nie grali między innymi Szemoński, Jegor i Hajto. Okazuje się, że rezerwy zabrzański Górnik ma mocne. W drugiej części Zabrzanie podwyższyli rezultat meczu. Dynamiczna akcja Mieczysława Agafona, doskonałe podanie do Marcina Kuźby i ten, będąc sam na sam z Piotrem Wojdygą, strzela gola. Z zadziwiającą regularnością ten osiemnastoletni piłkarz zdobywa bramki w Ekstraklasie. To jego ósmy gol w tym sezonie. Zwycięstwo Zabrzan jak najbardziej zasłużone. Górnik Olimpia Poznań dwa do zera.
Przy padającym śniegu i w błocie rozegrano w Tychach spotkanie dwóch ostatnich drużyn w tabeli, Sokoła Pniewy w czerwonych koszulkach i G K S-u Bełchatów. Dla obu zespołów ten mecz miał niebagatelne znaczenie. Pierwsza połowa upłynęła pod znakiem przewagi gości, którzy stworzyli wiele okazji do zdobycia bramek, a najlepszych nie wykorzystali Marciniak i Berenstein. To jednak Sokół mógł schodzić na przerwę, prowadząc jeden do zera, gdyby Bizacki trafił do pustej bramki. W pięćdziesiątej szóstej minucie Piotr Burlikowski zdobył swego pierwszego ligowego gola dla Sokoła, wykorzystując sytuację sam na sam z Paciorkowskim. Chwilę po tym mogło być dwa do zera, ale słupek i bramkarz uratowały Bełchatowian po strzale głową Rzepki. W siedemdziesiątej trzeciej minucie Paciorkowskiemu puściły jednak nerwy i po starciu z Burlikowskim uderzył go głową w twarz, za co otrzymał oczywiście czerwony kartonik. W bramce G K S-u stanąć musiał zawodnik z pola, konkretnie Stocki, gdyż trener Krzysztof Pawlak wykorzystał wcześniej limit zmian. Stocki spisywał się w bramce nieźle, ale skapitulował w osiemdziesiątej czwartej minucie, gdy Krzysztof Bizacki ustalił wynik meczu na dwa do zera dla Sokoła.
Pogoń Amica. Goście grają w czerwono-białych strojach. Pierwszą połowę meczu zapisujemy na konto drużyny z Wronek. W trzydziestej siódmej minucie gola zdobył Mariusz Tomziński i było to jedyne godne odnotowania zdarzenie. Po przerwie piłkarze Pogoni sprawili swoim kibicom znacznie więcej radości, strzelając gola w pięćdziesiątej szóstej minucie po zagraniu Dymkowskiego. W Szczecinie Pogoń Amica jeden do jednego. Po grze niestety nadal bez wyrazu w wykonaniu portowców.
Na stadionie Unii w Kędzierzynie-Koźlu polska kobieca reprezentacja w piłce nożnej wygrała z reprezentacją Białorusi trzy do zera. Mimo fatalnych warunków atmosferycznych nasze piłkarki zagrały ambitnie i bardzo skutecznie. Już w dwudziestej pierwszej minucie spotkania Marta Otrębska po tym strzale zdobyła prowadzenie dla naszego zespołu. Następny gol był dziełem pary Agnieszka Leonowicz, Jolanta Nieczypor. Krótko wykonany rzut rożny, doskonałe zagranie Jolanty Nieczypor, strzał i główka Agnieszki Leonowicz, piłkarki nożnej szczecińskiej Romy, i było dwa do zera. Trzecią bramkę strzeliła Marta Otrębska, najskuteczniejsza zawodniczka naszej reprezentacji. Tak więc w ramach eliminacji Mistrzostw Europy nasza drużyna rozegrała trzy mecze, odnosząc trzy zwycięstwa bez straty bramki. Czekają nas jeszcze pojedynki z reprezentacją Czech, a także rewanż z Białorusinkami, a wówczas możemy awansować do grona najlepszych szesnastu drużyn na kontynencie w żeńskim futbolu.
Pięściarze Wiktorii Jaworzno są bardzo bliscy zdobycia trzeciego z rzędu tytułu drużynowego Mistrza Polski. W pierwszym meczu finałowym z Olimpią Poznań zespół Jerzego Rybickiego przed własną publicznością dał pokaz boksu efektownego i efektywnego. Trener gości Zdzisław Nowak przed meczem w Jaworznie liczył na sześciopunktową zdobycz. Jego plany pokrzyżowały porażki najsilniejszych punktów poznańskiej drużyny. Oglądany Robert Ciba, wicemistrz Europy i wicemistrz świata, nie sprostał walecznemu Jerzemu Struzikowi, przegrywając jednogłośnie na punkty. Również Dariusz Snarski przegrał jednogłośnie z Aleksandrem Toczkiem. Pod nieobecność Witalisa Karpaczauskas Robert Gortat z Wiktorii nie miał większych problemów z pokonaniem Rosjanina Aleksandra Wielcewa w wadze lekko średniej. Przed ostatnim pojedynkiem w wadze ciężkiej Wiktoria prowadziła z Olimpią osiemnaście do zera. Jedyne punkty dla poznanian zdobył Piotr Jurczyk, który pokonał słabo dziś dysponowanego Krzysztofa Rojka. Ostatecznie Wiktoria Jaworzno pokonała Olimpię Poznań osiemnaście do dwóch.
Pierwsze minuty spotkania Tukstal Stalowa Wola z Mazowszanką Pruszków wskazywały, że dla gospodarzy powtórzy się scenariusz z przegranego w ubiegłym tygodniu meczu ze Śląskiem. Sporo strat prostych piłek przy doskonałej grze Walkera i jego kolegów sprawiły, że gospodarze przez całą pierwszą połowę bezowocnie gonili Mazowszankę. O końcowym wyniku spotkania zadecydowało ostatnie dziesięć minut meczu. Stal złapała rytm gry, zaczął wreszcie trafiać prawica w duecie z Amerykaninem Redmonem. Jednak przede wszystkim w końcówce brylował Piotr Karolak.
Wygwizdywany wcześniej za błędy wziął na siebie ciężar wykończania akcji i w ostatnich sześciu minutach zdobył aż siedemnaście punktów, w tym dziewięć po rzutach za trzy punkty. Pokrzepieni postawą swojego kolegi stalowowolanie w końcówce zagrali bardzo rozważnie, wygrywając pewnie sto pięć do dziewięćdziesięciu dwóch.
Obok oglądanej przed chwilą drużyny ze Stalowej Woli jeszcze tylko Komfort Stargard zdołał wygrać spotkanie we własnej hali. Zaledwie jednym punktem akademicy z Torunia ulegli przemyskiej Polonii. W niedzielę ostatni mecz ósmej kolejki Instal Białystok kontra Bytomskie Bobry. Dziś rozegrano także większość spotkań dziewiątej kolejki w Ekstraklasie koszykarek. W szlagierowo zapowiadającym się meczu mistrz Polski L K S przerwał serię ośmiu zwycięstw poznańskiej Olimpii, pokonując ją różnicą dwudziestu jeden punktów. Jutro spotkanie Ślęza A Z S Toruń. W meczu na szczycie Ekstraklasy siatkarzy wicelider Kazimierz Sosnowiec pokonał prowadzącą w tabeli stołeczną Legię. Pięciosetowe pojedynki obserwowali widzowie w Szczecinie i Gorzowie. W Serii A siatkarek nie ma już zespołu bez porażki. Jedyna niepokonana dotąd drużyna, Pałac Bydgoszcz, musiała uznać dziś wyższość katowickiego kolejarza. Jutro okazja do rewanżu. Szóstą serię spotkań rozegrały pierwszoligowe szczypiornistki. W najciekawszym meczu akademiczki z Gdańska uległy u siebie Startowi Elbląg, ale utrzymały prowadzenie w tabeli, wyprzedzając lepszą różnicą bramek lubelski Montex. Najmłodszy zespół ligi, Varsovia, nadal bez punktu. W sobotę rozegrano większość spotkań drugiej ligi piłkarskiej. W pojedynku na szczycie grupy pierwszej Ruch Chorzów pokonał Odrę Wodzisław dwa do zera po dwóch golach Mariusza Śrutwy. Aż cztery bramki dla Polonii Gdańsk w meczu ze Ślęzą zdobył Robert Kugiel. Wygrał także lider grupy drugiej Jeziorak Iława, pewnie pokonując w Tarnowie miejscową Unię. Pozostałe spotkania w niedzielę. Blisko dziewięćdziesięciu kierowców z dziewięciu krajów przystąpiło do rozgrywanego na podsudeckich bezdrożach dziesiątego Międzynarodowego Rajdu Jelcza. Liczącą kilkaset kilometrów trasę zawodnicy pokonywali w anormalnych warunkach, przenikliwym zimnie, błocie i padającym śniegu. Dzisiejszego etapu stanowiącego eliminację Mistrzostw Polski nie ukończyło blisko czterdziestu kierowców. W klasyfikacji samochodów ciężarowych najlepszy był Jelcz Jana Kornieckiego, a Stanisław Lisowski wygrał rywalizację terenowców.
John Whitaker to nazwisko jest doskonale znane miłośnikom jeździectwa na całym świecie. Ten wspaniały zawodnik był gościem Bogdana Kuchejdy, dyrektora stadniny koni w Ochabach.
Jest to legenda, która wygrał wszystko, wygrywając dwa razy Puchar Świata, Mistrzostwo Europy zespołowo cztery razy, zdobywając zespołowo medale olimpijskie. Nie zdobył indywidualnego medalu olimpijskiego i nie był mistrzem świata. Ale nie ma, myślę, na świecie wielkiej nagrody, której on nie wygrał.
Podczas jednodniowego pobytu w Ochabach John Whitaker znalazł czas na poprowadzenie dwóch treningów, podczas których udzielał młodym jeźdźcom cennych wskazówek. Sam też wsiadł na konia ku uciesze licznie zgromadzonej publiczności. Warto dodać, że John Whitaker zadebiutował w reprezentacji Anglii dwadzieścia lat temu na międzynarodowych zawodach C S I O w Olsztynie. Na pytanie, co jest jego najsilniejszą bronią, czterdziestoletni zawodnik odpowiedział.
First of all, I think I understand how the horses, horses think.
Po pierwsze, wydaje mi się, że rozumiem, jak koń myśli.
Um, I don't mind work,
Ja nie, nie, nie przeszkadza mi praca
and uh, I like to win.
i lubię wygrywać.
W uzupełnieniu wyników ligowych w jedynym meczu Ligi Hokeja na lodzie Naprzód Janów pokonał B T H Bydgoszcz siedem do dwóch. Pozostałe spotkania hokejowe jutro. W pierwszym meczu o brązowy medal drużynowych Mistrzostw Polski w boksie K S Jastrzębie pokonał Gwardię Warszawa dwanaście do ośmiu. Kończymy sportową sobotę. W imieniu zespołu, który program przygotował, dziękuję Państwu za wspólnie spędzony kwadrans. Dobranoc.